Normalnie dwa kluczyki, patrzcie, dziewiętnasty rok to Volvo. Patrz, jakie wielkie łopaty. Rowy nimi można byłoby kopać. Gorsze rzeczy się wyciągało, tak powiem wam szczerze, także będzie dobrze. Też gdzieś kierowca jechał i zgubił drzwi. Zobaczcie, jak ci Amerykanie jeżdżą, kurde, opony są łyse jak łysy z Brazzers. Siemanko, witam was na kolejnym odcinku na naszym kanale. Po raz kolejny obchód placu i rozwiązanie konkursu z Fordem Mustangiem. Nara. No to co? Kolejny wariat u nas na warsztacie, ale już nie Ranger, tylko F sto pięćdziesiąt, czyli Full Size Pickup Truck, Lariat, czyli taka lepsza wersja wyposażenia. Tutaj akurat w połowie prac, jeżeli chodzi o ten zakres w tym samochodzie. Nagłośnienie Bang and Olufsen w Fordzie. Ten bardzo fajny, taki duży ekran. Tu jest też ta składana chyba gała, ale nie wiem, jak to się robi, bo nigdy nie siedziałem w nowej F C. Chyba tak właśnie, ale nie ma prądu, więc nie będę się tam jakoś za bardzo w to zagłębiał. No ogólnie ten kokpit wygląda jak taka szafa, taka meblościanka, nie? Ostatnio popularny temat z tymi meblościankami, także pamiętajcie, pilnujcie swoich meblościanek. Panoramiczny dach jakiś tam. dwudziesty pierwszy rok ogólnie jest to samochód. Także no ten nowszy generacyjny już F sto pięćdziesiąt. Tu jest silnik akurat trzy i pół litra. V sześć na turbie. Daje radę, fajnie jeździ. Tutaj mamy ten super stopień. O, cyk, cyk, cyk. Proszę bardzo. Można sobie na pakę wejść, jak ktoś potrzebuje. Tu sobie pochodzić, pospacerować, porobić co kto chce. No i zejść z powrotem. Cyk, cyk. No i teraz składania z tym więcej pierdzielenia niż schodzenia. Nawet ponumerowane jest. Cyk, cyk i cyk. No i klapę zamknąć, sobie wyobraźcie, zamknę, zamykam, nie? No i co? trzy euro palety. Corvetta C siedem Z zero sześć. No i Durango. Durango, z tego co ja tutaj widzę po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, zobaczymy sobie zaraz. Kurde, tak mi się podobają te Durango, że powiem wam, naprawdę fajny samochód. Tutaj mamy dwudziesty trzeci rok. dwa tysiące dwudziesty trzeci. O, a co to za jegomość? Co to za funfel? Niech się jakiś tam owadolog wypowie w komentarzach. Co to za przyjemniaczek fajny? Się boję trochę, ale... Ciekawe, co za silnik mamy w tym Durango. Dobrze wyposażony, bo na aktywnym tempomacie widzę. Obstawiam pięć siedem.
A ujrzałem trzy sześć. No git, też fajny. Też zajebisty silniczek. Tyle razy się już wypowiadam na temat silnika trzy sześć, że pozwólcie, że oszczędzę tego tematu. Ale pozwólcie też, że nie oszczędzę, jeżeli chodzi o Durango. To jest samochód, który w dalszym ciągu bardzo opłaca się sprowadzać. Jest jednym z najczęściej sprowadzanych modeli, jednym z najlepszych, można powiedzieć, że bezkonkurencyjnych, jeżeli chodzi o stosunek jakości do ceny i do prostoty wykonania i użytkowania tego samochodu. Naprawdę jest to jeden z lepszych samochodów, jeżeli o to chodzi. No, hak nawet wystaje, o, gdzie można przyczepy ciągnąć. Zajebiście. Zawsze fajniej, nie? No, jakaś maska z Redaja, jakieś Camaro, V sześć z tego, co mi się wydaje. O, Atlas w trakcie roboty na ramie. Też bardzo fajny samochód. To jest Jeep z jednego z ostatnich odcinków pana Michała. Pozdrawiamy serdecznie. Tutaj kolega akurat przyłożył ramę do tego, żeby coś tam naprostować w tym zawieszeniu. Miejmy nadzieję, że nie było nic strasznego. A tu w dalszym ciągu od ostatniego odcinka stoi Kia Telluride. Widziałem komentarz, że chcielibyście ją zobaczyć, dlatego jak się skończy, to ja Wam tu obiecuję, że bardzo chętnie Wam ten samochód pokażę, bo sam jestem jego ciekaw. Dobra, no to zaczynamy sobie od samochodu, który jest przyprawą, jest bardzo pieprzny. Porsche Cayenne. Porsche Cayenne z rocznika dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Widać, że jeden z takich nowszych, no bo ma tutaj, zobaczcie, rejestrację kwiecień dwa tysiące dwudziesty szósty, to styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty, więc już jest fajnie. Co mu jest? Jest mu bok, niestety. Bardzo podobne uszkodzenie do tego Macana, który był w ostatnim odcinku. Też gdzieś kierowca jechał i zgubił drzwi, nie wiadomo gdzie, ale wygląda to całkiem obiecująco. Zajrzymy sobie do środka. Tylko te firany muszę podnieść, żebyście co nieco mnie tam widzieli. A, czyli ma prąd. Przypadkiem zaciągnąłem ręczny. Ja już właśnie miałem mówić, że kurde, taki nowy samochód, a już padnięty akumulator, ale okazuje się, że on jakiś tam prąd ma. A, twelve volt battery low, please connect to charging equipment. Spoko, później. Ogólnie wygląda to całkiem fajnie. Grzane, wentylowane fotele, dwustrefowa klimatyzacja oczywiście, no czterostrefowa bym powiedział. I tylne fotele są też grzane. No okej, mamy panoramkę, zegarek, który coś tam, tak, exit, exit assistance. Przebiegu mamy trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia jeden mil, czyli około sześć tysięcy trzysta kilometrów. No i powtarzam po raz kolejny, dwudziesty trzeci rok. Auto kupione za trzydzieści cztery tysiące dolarów. trzylitrowa V sześć z napędem na cztery koła.
Mm, ale też jest dużo wart, bardzo dużo wart w Polsce. No i podejrzewam, że na tym samochodzie klient bardzo, ale to bardzo dużo zaoszczędzi. No mając takiego Cayenne'ka, no zobaczcie zresztą, jak to wygląda w przywiązaniu do detali, normalnie wybite na skórze logo Porsche. Grzanie, wentylacja na foteliku, oczywiście elektryczny. To jest nawet napisane na progu Platinum Edition, no to jak tu jest platynowa edycja, no to kurde. Jak platynowe sombrero w hardkorowej komercji. Fajne autko. No jeden z tych samochodów, które faktycznie wyglądają jak, jak nowe i nawet pachną troszkę nowością. Nie ma tutaj praktycznie w ogóle żadnych śladów zużycia, jeżeli chodzi o to wnętrze. Yy, tu leżą nawet jakieś rzeczywiście cenciaki, dolarówki. Ekrany nawet nie są porysowane jakoś za bardzo. Fajne autko, kurde, dobre takie Cayenne, takie, takie Ultimate Daily bym powiedział, że masz takiego Cayenne'a sobie jeździć w ogóle tu tego. Mm, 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 mm. Nagłośnienie bez butów mamy tutaj też, widzę po maskownicach. Przeniósłbym się do innego, myślę, że nie mniej ciekawego. I też suwowate. I to jest jeden z najczęstszych importów, także zapraszam Was serdecznie do Szwecji. Drodzy Państwo, Volvo X C dziewięćdziesiąt. Największy S U V Volvo. Mamy rocznik dwa tysiące dziewiętnasty, przebiegu sto czterdzieści jeden tysięcy kilometrów około. Cena czternaście trzysta dolarów oczywiście. Uszkodzenie mamy dosyć niekonwencjonalne, bo jeszcze tutaj takiego nie pokazywaliśmy, ale na pierwszy rzut oka wszystko niby jest ok. A spójrzcie na maskę. Widzicie te wgniotki? Tak. To grat. Ale grat taki, który jakoś za bardzo tego samochodu nie zniszczył. Można by rzec, że jest nawet taki fajny. Tutaj widzę, że grat niestety rozbił lampę, albo może w jakimś transporcie, może nie wiem. W każdym razie jest tutaj kilkadziesiąt tych gniotek na masce. Mamy tutaj leciutko przybitą szybę. Tu szybę można zmienić. Taka szy-, tak szyba rozbita to jeszcze jest ok. Gorzej jak ma normalnie podziurawione, to wtedy takiego gradu staramy się nie kupować. No i tutaj widać jeszcze po drzwiach, może po tych górnych jakby elementach, na które grad może być narażony, ten samochód na grad w sensie. E, tutaj po słupkach, coś po dachu pewnie na pewno też poszło, tutaj szyberdach mamy jeszcze, to zaraz zobaczymy sobie od wewnątrz, czy nie podziurawiło tego, tej panoramy. No i tutaj byłoby raczej na tyle. Tutaj patrzę po boku i nie widać tutaj nic, więc taki bardzo fajny grad, można powiedzieć, wyszedł klientowi. I to jest o tyle fajne uszkodzenie teraz, mogę Wam powiedzieć szczerze, że mm, grat to jest takie uszkodzenie, które bez problemu przechodzi przegląd techniczny.
Samochód po gradobiciu, jeżeli wymieni się tą szybę i wymieni się reflektor yy, i zrobi konwersję, on normalnie przejdzie przegląd. On może być po taki podziurawiony, no bo co to przeszkadza, nie ma wystających żadnych ostrych elementów. Yy, I ten grat można sobie zrobić wtedy, kiedy się chce, a samochodem już jeździć. Yy, także yy, jest to na pewno opcja fajna dla kogoś, który potrzebuje jakby szybkiego importu i potrzebuje zaoszczędzić, zaoszczędzić czas, a i tak mieć taniej. Więc to jest naprawdę bardzo fajna opcja, jeżeli chodzi o import. Wersja T sześć A W D, około trzystu koni. Posiadamy w tym aucie i z tego, co ja widzę, jest to wersja Inscription, ale o tym, czym się charakteryzuje ta wersja, pokażę Wam w środku. Ach. Czym się charakteryzuje ta wersja? Przede wszystkim ja rozpoznaję wersję Inscription od momentu po tym, że ma tutaj wysuwane te podnóżki, jakby to zawsze nazywam, czy tam na podudzie, tego typu takie mięsne nazwy. Fajna ta skóra typowo dla Volvo, taka y, bardzo jakby, o, i nawet na fotelach jest napisane tutaj Inscription. Ta flaga Szwecji to jest taki fajny, słodki, mały detal. Y, ja Wam powiem, pamiętam premierę tego samochodu, y, jak na Poznań Motor Show w dwa tysiące bodaj piętnastym roku, już chyba nawet o tym którymś odcinku mówiłem, że to Volvo dalej wygląda tak, jak jakby wczoraj wyjechało z fabryki, nie? To jest bardzo e, świeży samochód i w ogóle bardzo świeżo on wygląda. Tutaj mogła być taka kryształowa gałka jeszcze, ale to przynajmniej, przynajmniej w wersjach europejskich. O, tutaj mamy, patrzcie, nawet dwa kluczyki. Kurde. Luksus, panie. Luksus. Normalnie dwa kluczyki. Patrzcie, dziewiętnasty rok to Volvo. No super, fajnie. Elegancko. Tu są try-, wybory trybów jazdy, tutaj się odpala, ale z tego co ja tutaj widzę, oczywiście prądu nie ma, no bo po co? Mieliśmy sprawdzić sobie panoramę, ale nie sprawdzimy, ale z tego co ja tutaj widzę, sobie przełożę ten materiał, nic tutaj się nie stało z tą panoramą. Oparła się bardzo dobrze gradowi. No i co? Klient sobie ten samochód albo u nas wyciągnie wniotki, albo nie. Zrobi konwersję i sobie będzie jeździł. To jest naprawdę fajna, naprawdę fajna sprawa, jeżeli chodzi o takie coś. No i co możemy jeszcze zrobić? Schowek też jest otwierany elektrycznie. Kurde, chciałem sobie popatrzeć. Hmm. Trzystrefowa klima widzę nawet tutaj, bo jest taki ekranik i tylne fotele też są grzane. No i co? Siedem osób Volvo, nie? Siedem osób może sobie swobodnie w tym samochodzie usiąść. A jako że jest to wersja siedmioosobowa, no to sprawdzimy sobie, czy ja się tam mieszczę. Także zapraszam Was serdecznie nazad. Jak sobie oglądam to Volvo, to nawet nie widać na nim jakichś mega śladów zużycia. To jest fajna rzecz. Kurwa. Ech.
Dobra, wejdę z tamtej strony. No bo zamieniliśmy się z panem operatorem miejscami. No i wpadamy do środeczka. Trochę zakurzony jest ten samochód. Chciałbym powiedzieć, że nie ma tragedii. No nie, no troszkę jest tragedia. Ale dla dzieci te miejsca są naprawdę w sam raz. Ja bym tutaj pewnie nie ujechał jakoś za długo. Ale patrzcie nawet jak się postarali. To jest trzeci rząd siedzeń, czyli taki można powiedzieć, że najmniej ważny. A nawet tutaj macie, patrzcie, łączenie skóry normalnej z perforowaną. Nawet takie fajne przyszycia tapicerskie, takie designerskie. Mi się rymuło. Fajny samochód, fajne jest to Volvo i fajnie, że o nie często pytacie, bo to jest jeden z częstszych importów. A ja lubię licytować te Volvo, one, ich jest dużo, jest duży wybór, zwykle klient jak się decyduje na to Volvo, to szybko kupuje, także to jest jeden z moich, można rzec, faworytów, jeżeli chodzi o kupowanie samochodów w Stanach. A tymczasem co my tam mamy jeszcze dalej? Dobra, wiem, że na to czekaliście, ja zresztą też. Pora na podsumowanie konkursu z Mustangiem. Drodzy Państwo, ten czarny Mustang z ostatniego odcinka z obchodu placu był wylicytowany za dokładnie siedemnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt dolarów. Pokażę Wam teraz tą aukcję, żeby nie było. Proszę bardzo, siedemnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt dolarów. To jest ten samochód, musicie mi uwierzyć na słowo. No i teraz tak, na dzień y, nagrywania tego odcinka mamy dziś bodaj dwudziestego pierwszego listopada, października, października, przepraszam, października. Przeglądamy sobie komentarze. I teraz tak, zaczynając od osoby, która była trzecią z kolei najbliżej wyniku, jest pan o niku Automas. szesnaście tysięcy dziewięćset dwadzieścia pięć dolarów. To jest pierwsza osoba, która otrzymuje u nas kartę paliwową o wartości stu złotych. Druga osoba jest o niku Micha Speedy cztery siedem siedem dwa, która strzeliła siedemnaście tysięcy czterysta dolarów. A absolutnym rekordzistą jest pan o niku Krzysztof Kowalczyk, myślnik H dwa i, który wylicytował, jakby strafił cenę z Mustangiem siedemnaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć dolarów, czyli pomylił się tylko o dwadzieścia pięć dolków. Gratuluję wszystkim trzem panom bardzo serdecznie. Prosimy się odzywać do nas na nasze socjale, a my wyślemy Wam nagrodę. Dziękuję Wam bardzo za udział i zapraszam Was do kolejnych konkursów. Challenger trzy sześć cztery na cztery. No tak patrzę na to auto i powiem Wam szczerze, podoba mi się koncepcja tego właśnie Challengera trzy sześć cztery na cztery, bo to jest taki samochód, którym można cieszyć się cały rok. Nieważne, czy ktoś mieszka w górach, czy ktoś mieszka, y, gdzieś tam indziej, tylko można się nim cieszyć cały czas, ze względu właśnie na ten napęd cztery na cztery. Silnik trzy sześć też daje radę, trzysta pięć koni. Na temat takiego samochodu więcej może wypełni, wy-, wypowiedzieć się Grzegorz Leszko, Leszko Moto T V, który użytkuje Challengera trzy sześć cztery na cztery. I z tego, co ja tutaj patrzę, uszko-, na uszkodzenie przede wszystkim, no to Na pierwszy rzut oka wydawałoby się takie w miarę. No niestety troszeczkę jest ono mocniejsze, bo się obie podłużnice leciutko patrzą, gdzieś tak jest różnica może pięć centymetrów w stosunku do oryginału. No ale na pewno nie jest to coś, drodzy Państwo, co by się nie zrobiło. Nie ma dla nas rzeczy niemożliwych. Nie widzę tutaj, żeby było jakoś mocno to podgięte. Ewidentnie Challenger komuś wymusił pierwszeństwo. Mm, gorsze rzeczy się wyciągało. Tak powiem Wam szczerze, także będzie dobrze. Silnik trzy sześć, znany, lubiany, wiadomo. Tutaj dolocik widzę K N mu ktoś zamontował, więc coś tam można by, że z tego Challengera coś tam doinwestował w Stanach. I przede wszystkim jakoś tak w miarę fajnie wygląda, no. Powiem szczerze. No te koła seryjne, bo seryjne, ale za nimi kryje się, zobaczcie to, tę akcję. To jest, słyszycie? To jest nakładka na zacisk hamulcowy, żeby było widać, że jest większy. A taki większy to on wcale nie jest, bo jest seryjny. A żeby wam udowodnić, że to jest trzy cztery na cztery, to wam pokażę z tej strony. Tutaj jest półoś, jak to mówią, półoś. Tu jest półoś yy, i ona półoś jest, jak, półoś, jak to sama nazwa wskazuje, jest połową osi i ona robi, że samochód się kręci. No, tego. Yy, samochód kupiony za siedem tysięcy siedemset dolarów, dwa tysiące siedemnasty rok i z przebiegiem około stu trzydziestu tysięcy kilometrów. Nie jest to źle. Cena bardzo dobra, wydaje mi się, jak za białego trzy sześć cztery na cztery, który też nie jest źle wyposażony. Także zapraszam Was do środka i pokażę Wam, co on tam ma. Jakaś kobieta nim chyba jeździła, ewentualnie długowłosy facet. O, proszę bardzo. Kluczyk mamy jeden, ale to zawsze coś, przynajmniej jest. Jakiś prąd? Brak, oczywiście. Elektryczna kolumna kierownicy w Challengerze, fajna rzecz. Skrzynia osiem H P to oczywiście. Szyberek, schowek na okulary, w którym nie ma nic. Eee, jakieś dziwne wykończenie wnętrza, jakieś takie kropki. Jeszcze takiego nigdy nie widziałem. No ale fotele grzane, wentylowane, skórka z alkantarą, to fajna rzecz. Te trzy sześć właśnie G T są takie całkiem dobrze powyposażane zwykle. Nie trafił się jeszcze chyba żaden, który był takim turbo biedakiem, jeżeli chodzi o Challengera trzy cztery na cztery. Tutaj mamy o co jeszcze, proszę, nagłośnienie Alpine'a, które według wielu gra niby lepiej niż Harman Kardon, który jest w Challengerze też. No ale to są gusta i guściki, dla mnie w ogóle dobrze, że gra muzyka. Zobaczymy sobie schowek, bo już widzę tu jakieś papiury, a ja lubię papiury. Jest tu faktura zakupu oleju Valvoline pięć W dwadzieścia i, i filtra oleju Valvoline'a pięćdziesiąt sześć tysięcy osiemset mil. Z kiedy jest ta faktura? Aha, z dwudziestego pierwszego roku. No to długo, dawno temu olej był wymieniany. Co tam mamy dalej? Webster, Texas. Co tu mamy? Kolejne jakieś faktury na zmianę oleju? Ktoś lubił olej w tym aucie.
O, tu mamy wykres zbieżności bodajże. To jest sto dwadzieścia pięć dolarów zapłacił. Chusteczki, jakaś płyta główna od bateryjki, jakieś ledy. Co to jest? Ja nie umiem w elektrykę. Jak widzę, że to jest jakieś rezystory. Chciałem powiedzieć opornik, ale zaraz jakiś elektryk by mnie pewnie zjadł, pewnie zjadł. Więc są tu rezystory. Dwie diody L E D, a tu są jakieś dziwne takie wichajstry. Nie wiem, o co z tym chodzi. W każdym razie wypowiadać się nie będę. A to jest co? Tubka śmieszna. Aquaphor Immediate Relief for Several... Aha, na suche wargi. Jeżeli kobieta nim jeździła, to pewnie musiała boleć, jak chodziła. Hehe. No co, co więcej z tym Challengerem? No troszeczkę więcej śmieci, ale powiem, nawet nie śmierdzi w nim za bardzo. Wszystko w nim jest spoko. Ja bym jeździł takim Challengerem trzy sześć z cztery na cztery. Fajny samochód, naprawdę daje radę na co dzień. Jeżeli chodzi o to, jaki nas-, samochód następny będzie przez nas przedstawiany, no to będzie to taki, można powiedzieć, daleki kuzyn Challengera z tego samego koncernu. Mianowicie samochód spod znaku Trójzębu. Zapraszam Was serdecznie. Trójząb. Proszę Państwa, yy, nie będzie to Maserati Ghibli na pewno. Yy, Ghibli u nas na kanale już trochę było. Ostatnio to jest też popularny temat u nas, ze względu na to, że jest to Maserati Gran Turismo. Maserati Gran Turismo z dwa tysiące siedemnastego roku z przebiegiem niecałe siedemdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Kupione możecie pewnie myśleć, że za miliardy monet. Otóż nie, zostało kupione na kup teraz za dwanaście i pół tysiąca dolarów. Fajnie. Jest to wersja z silnikiem cztery siedem, yy, czyli ten wzmocniony. I uszkodzenie, można by rzec, jest takie dyskusyjne, można by, tak, tak bym to ujął. Y, mamy tutaj uszkodzoną lekko tylną klapę, ona jest, jak widać, z włókna szklanego, plastikowa, czyli się, prawie korwetta. Tu mamy do podprostowania pas tylny, no i mamy do wymiany poszycie prawego tylnego błotnika. Coś tam w zawieszeniu, coś tam w feldze jeszcze pewnie, ale zobaczcie, jak ci Amerykanie jeżdżą, kurde, opony są łyse jak łysy z Brazzers. Pamiętajcie, tak się nie jeździ, nie wolno tak jeździć, drodzy widzowie. E, no i uszkodzenie mamy też, e, kawałek z przodu. Do przo-, z przodu mamy do wymiany błotniczek, reflektory dwa do założenia. Mm, no i zderzak. No i zderzak. Jak za dwanaście i pół tysiąca dolarów, to naprawdę nie ma tutaj jakiejś tragedii. No może troszeczkę coś tam by było na belce przesunięte, ale to jest na belce. E, tak mi się przynajmniej wydaje. Ewentualnie może to być też uszkodzenie podobne do tego, które mieliśmy w Challengerze, ale oczywiście dla nas nie ma rzeczy niemożliwych. Taki klient, y, samochód sobie wymarzył, taki dostał, był pełni świadomy tego, że kupuje ten samochód i jest na pewno bardzo z niego zadowolony. Zobaczmy sobie teraz, jak to wygląda wewnątrz tego przecudownego pojazdu. Ogólnie to jest elektroniczna klamka, nie? Ale obok jest manualny guzik. I można sobie otworzyć.
Już sobie otworzymy i zobaczymy. Maserati Gran Turismo Sport. To oznacza, że ten samochód jest sportowy. Tutaj mamy jakieś papiury, jakąś lampę prawą tylną, śrubki, pokrowiec na papiury i co? No i Maserati Gran Turismo. Patrz, jakie wielkie łopaty. Rowy nimi można byłoby kopać. I one tak fajnie chodzą, tak po włosku. Ale patrzcie na to wnętrze, takie czerwone w ogóle, takie... Burdelissimo. Naprawdę super. W tym w suficie mamy jakieś przyciski. A przyciski w suficie lubi każdy facet. Nie mamy tutaj żadnej panoramy, żadnego szybra. Ale kurde, na to wnętrze zobaczcie tylko. Kurde, te łopatki, to ja się nie mogę nadziwić. Super sprawa. I dwa tysiące siedemnasty rok. Znaczy to auto jest fakt faktem produkowane, produkowane bardzo długo już. Yy, fakt faktem już je przestali produkować, ale długo było produkowane. Od dwa tysiące bodaj siódmego roku, czy ósmego? Siódmego chyba. Jak ktoś wie, to niech mnie poprawi w komentarzu. Yy, w niezmienionej formie było produkowane bardzo długo. To jest akurat rocznik dwa tysiące siedemnasty, więc już no długie lata go produkowali. Co tam w schoweczku włoskim? Nic nie ma w środku. I Gran Turismo Sport. Tak szkoda troszkę, że nie ma tu kluczyków, bo są w biurze. Pewnie można byłoby go odpalić. I brzmiałby pewnie super, jakieś świetne symfonie by się z tego wydechu wydobywały. No ale niestety będę musiał sobie na YouTubie posłuchać. Trudno. Nie pozostało mi nic innego, jak z wnętrza tego Maserati Was pożegnać. Zachęcić Was do subskrypcji, komentowania, lajkowania i udostępniania naszych odcinków. Dziękuję Wam serdecznie, dziękuję Wam też za uwagę. Do widzenia, trzymajcie się, cześć.